i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
I dokąd do tego będzie?
Będzie, bo będzie i będzie i będzie, babciu, i nie przeszkadzaj, babciu.
Dokąd do tego będzie?
A przeszkadzają ci, babciu, moje modlitwy?
I do czego ta modlitwa wygląda? Jak to? Do czego to jest? Na jakie intencje?
No powiedziałem intencję i pomodliłem się.
Tak?
Tak.
To jest modlitwa.
Tak, to jest szczera modlitwa.
Tak? Trzeba było do kościoła iść.
Chyba byłem, służyłem do mszy świętej, dzisiaj na 18, tak?
Tak?
Ale dobra, nie przeszkadzaj, babciu, w lajfie.
Skończyć z tym lajfem. To nie jest modlitwa do lajfa. Modlitwa to jest w kościele, w domu z pobożnością, a nie na żadnego prywata.
No to właśnie ja to przecież z pobożnością robię.
Tak? Tak?
Tak.
Widzę i słyszę. Telewizor wyłączyć.
Zaraz, no! I nie przeszkadzaj, babciu, mi w lajfie, bo zaraz kończę. Ale nie, teraz przeszkadzasz, babciu, w modlitwie uświęcającej widzów Facebooka.
Każdy chce na swój sposób cię uświęca. Kto chce. Ty durniu.
Tylko nie durniu, durniem nie byłem i nie będę.
Ty durniu podły.
Nie jestem żadnym durniem podłym.
Zamknij się, łobuzie jeden.
Nie jestem żadnym łobuzem.
Zamknij się, mówię ci, łobuzie.
Nie jestem żadnym łobuzem.
Ponad się wyprowadza. Jakiego jebana mi tutaj dziabolisz. Kretynie to.
Tylko nie kretynie, kretynem nie byłem i nie będę.
Kolejny atak. Co tu począć? Jak tu poradzić? Jak żyć?
Z takimi podłymi prześladowcami! Życia nie mam tu, kuźwa, życia nie mam, no!
Sami widzicie. Się muszę wyprowadzić stąd. I się chyba wyprowadzę do Warszawy.